Wzbudzenie dobrej intencji. Ojciec Święty Jan XXIII udzielił następujących odpustów. Pierwszy, zupełnego, przy zachowaniu zwykłych warunków, który zyskiwać będą wierni, gdy swą pracę fizyczną lub umysłową całego dnia w jakikolwiek sposób rano ofiarują Bogu. Drugi, cząstkowego 500 dni. Zyskać zaś go mogą wierni, gdy przynajmniej ze skruszonym sercem w jakimś pobożnym wezwaniu podejmowaną przez siebie pracę również pobożnie Bogu ofiarują, z roku 1961. Myśli, słowa, sprawy moje poświęcam na chwałę Twoją. Tobie serce me oddaję, coraz lepszym niech się staję. Wszechmogący Ojcze, który jesteś w niebie, już z rana wznoszę me serce do Ciebie. Tyś mnie zachował od złego tej nocy, udziel i we dnie swej boskiej pomocy. Niech żadnym grzechem nie skalam mej duszy, oddal ode mnie szatańskie pokusy. Niech myśli, słowa i czyny dnia tego wciąż głoszą chwałę imienia Twojego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.